Karta na dziś, 21 kwietnia 2025. Głupiec. Och, głupiec jest kartą marzycieli, kartą ludzi, którzy nie przejmują się tym, co inni mówią i co powinno się robić i jak się powinno robić. Głupiec jest kartą tych, którzy po prostu idą, nie czekając na pozwolenie, nie czekając na pewność, czy aby ta ścieżka przed nimi jest bezpieczna. Głupiec idzie, bo wie, że tam prowadzi go serce, dusza, intuicja. I głupiec to ci dzisiaj daje. Da ci taką trochę brawurę, trochę odwagę do tego, żeby iść naprzód. Tu. Iść. Wiesz, że tu jest ścieżka. Wiesz, że nie wpadniesz w paszczę tego krokodyla. To jest głupiec, ma też zaufanie do tego, że jak skoczy w przepaść taką metaforyczną, to wszechświat go złapie. I to ci dzisiaj wszystko głupiec daje, taką pewność wewnętrzną, niezależną kompletnie od rozumu logicznego i kompletnie nieracjonalną pewność, że to, po co idziesz, to jest właśnie to. To jest właśnie to, po co ty chcesz iść. I no matter what, ty idziesz. I och, jaka cudowna jest ta karta dzisiaj. <laughs> Więc idź. Idź po swoje. Idź po swoje marzenia, idź po swoje pragnienia. Idź po to, co ci w duszy gra, nieważne, co powiedzą inni. Będą cię chcieli zatrzymywać, będą ci mówić, nie idź tam, bo tam przepaść, bo tam wilki, bo tam krokodyle, bo spadniesz, bo się połamiesz. To się może wydarzyć, ale nie musi. I im bardziej ufamy sobie i naszemu sercu, naszej intuicji, to się właśnie nie wydarza. Tym bardziej jesteśmy bezpieczni. A jak się rozglądamy i uważamy na każdy swój krok, to w końcu się potykamy. Bo tak bardzo jesteśmy skupione na tym, żeby się nie potknąć, że idziemy, że się przewracamy. No, taka energia cudowna na dzisiaj. Korzystaj z niej do woli. Daj znać, i do czego Cię zapalił głupiec i do czego Cię zachęcił. A jeśli byś potrzebowała porozmawiać więcej o swoich marzeniach, pragnieniach i co możesz z nimi zrobić, to napisz do mnie. Umówimy się. A na dziś to wszystko. Pa, pa.